Drugim odcinku Minecraft budowanie. Jak wiecie, nie, w sumie chyba nie wiecie. Co nie, jak grałem i nagrywałem odcinek z budowania, bo zbudowaliśmy, ja już tam zbudowałem dach. Nie, tak nagle się wyłącza mi telefon. Bo się wyładował. Rozumiecie? Sorry, ale cięcie, nie będziecie tyle czekać. Witam was po krótkim cięciu. O, w sumie się nie zapisałem, no to super. Przynajmniej będziecie mogli być ze mną. Jak będę budował. O Jezu, jakie są lagi. Czemu jest 10 FPS-ów? What the? Sorry za tak mało FPS-ów. 3, 4. Dlaczego jest tak mało FPS-ów? Wiecie, no ja nie rozumiem tego. No nie, no sorry was. Za to, ale chyba zmienię mapę. Sorry, krótkie cięcie. Witam was po cięciu. Ale wiecie, teraz sobie ustawię Creative'a. Fulla Infinity Low. No. Czyli ogólnie dzisiaj będziemy jakiś inny projekt zaczynać. Albo nie. Zbudujemy znowu willę. Tylko jak? Może teraz jakiś zakładam. O, dzisiaj zrobimy ten. Może zamiast willi tego. Jak to było? Wioskę? Tak, wioskę sobie zbudujemy. To się przyda. Tutaj nie wiem z czego to, mam to, dobra, dobra, dobra. To będzie potrzebne do wioski. Tego nie mamy.
Ja nie rozumiem, dlaczego mam tak mało FPS-ów. Nawet nie zacząłem grać. 3, 4, 5, raz, 5. Sorry, chyba dziś będzie krótszy odcinek. Ale zaczęliśmy już robić wioskę, bo dzisiaj jest już późno, 21:18. No więc chyba dzisiaj nie skończymy tej wioski na pewno. Nie wiem, dlaczego zacząłem tak późno odcinek. Dobra. Raz, 2, 3, 4, 5. Ma być taki kwadratowy. A już niczego nie mam. Mobisena sobie przesunę tutaj. Dobra, czyli teraz miałem wziąć drzwi. Okej. Czyli ogólnie projekt willa zostanie zawieszony. 3, 4, 5. Dzisiaj będzie, nie wiem, 6 czy 7, 10 minutowy odcinek. Bo ogólnie już jak już wam mówiłem, jest 21 ileś. Więc nie będę tutaj jak nie wiadomo krzyczał. Muszę też głośno mówić, żebyście mnie w ogóle słyszeli. Więc wiecie, ogólnie dzisiaj będzie krótki odcinek, bardzo króciutki. Nie, chyba nawet dobijemy do 15 minut, jak zwykle. 2, 3, 4. 2, 3. Dobra. What?
Co mi się nie zgadza. What? Czekaj, wait, wait, wait. What? Ale mało FPS-ów. No to zrobimy takie okna. Oczywiście okna się nam przydadzą, szyby, glass pane'y. Pyk. W naszej wiosce ogólnie będą mieszkać villagerzy. W każdej wiosce. Co? Nie było nic. Tutaj torcza dam, tutaj dam torcza. Dobra. Tylko nie ta wioska była stworzona przez gracza. Dokładnie przez Kacpra Przybylskiego. A wiecie, co powiedział Igor? Taki ten typo z naszej grupy karate, że nie mam konta na YouTubie. Oczywiście on mi nie wierzy, bo po co wierzyć? Sorry, cięcie. Dobra, dzisiaj krótki odcinek. Trzymajcie się. No i